Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ej, on chyba kupił nową kamerę, czy coś zrobił ze światłem? Tak kochani, kupiłem, no bo na wakacje jadę, no to wiecie, sobie przyczepię do plecaka i będę chodził. Jednak to nie jest, kochani, odcinek o kamerach. To jest, kochani, odcinek o tym, że LEGO zrobiło coś dobrze. Spokojnie, wiem, że teraz wam troszeczkę <laughs> głowę rozwaliłem, ale ja nie hejtuję LEGO, wiecie, zawsze, tak? LEGO ogólnie jest fajną firmą, tylko głupio się ostatnio zachowuje, więc ja troszeczkę tak klapsy w tyłek daję <laughs> Legosowi. Nie, to nie jest odcinek sponsorowany, spokojnie, nie przekupili mnie. Tylko faktycznie zrobili coś dobrego. Słuchajcie, chciałem, moi drodzy, tak naprawdę przejrzeć z wami troszeczkę wypusty, jakie nas czekają z klocków LEGO, które zapowiedzieli. No i jestem też ciekaw waszego zdania, co wy o tym sądzicie, więc zapraszam do sekcji komentarzy. A tymczasem przejdźmy do odcinka. Bang! Tusz. Jo, kochani, oczywiście wpadamy sobie na Reddicika. Każdy fan LEGO, każdy, kochani, Apple zna tą stronę Lego Leaks Reddit, gdzie wypuszczają tak naprawdę ostatnie nowości. Słuchajcie, zanim przejdziemy do Czarnej Perły, chciałbym, kochani, skupić się troszeczkę na zupełnie innym zestawie, a mianowicie na Fabryce Czekolady, która według mnie jest średnia. Więc mamy tutaj, kochani, na początku ten aspekt typowego <laughs> audiologa, czyli troszeczkę ponarzekamy, później wejdziemy, wiecie, już ten taki troszeczkę słodzenie, a później znowu będziemy narzekać, <laughs> żeby zachować balans w tym wszystkim. <laughs> Jeśli chodzi o Fabrykę Czekolady, Charlie'ego i Fabrykę Czekolady, ja wiem, że bardzo dużo osób było troszeczkę zawiedzionych, jak zobaczyło ten zestaw, no bo tak popatrzyli i powiedzieli, ej, a gdzie Johnny Depp? Tylko że to nie jest, kochani, Fabryka Czekolady z filmu Charlie i Fabryka Czekolady, tylko to jest Fabryka Czekolady z filmu Willy Wonka i Fabryka Czekolady z 71 roku. I ten film był, kurde, straszny. Mi w koszmarach się autentycznie śniła ta piosenka Umpa Lumpa. Nie, to było naprawdę straszne. Kiedyś <laughs> stare firmy były po prostu straszne. Już... Dobra. No i powiem wam, kochani, po co audiolog się przyczepia do tego zestawu? Słuchajcie, o ile sam zestaw, kochani, wygląda teoretycznie rzecz biorąc jakość, to jakość, nie jakość, jakość, to mam trochę problem z tym, że on jest cholernie chaotyczny. I teraz słuchajcie, powiem tak, zadałem sobie pytanie, do kogo jest skierowany ten zestaw? Dla dzieci? Totalnie nie, no bo cena w okolicach tysiaka, no to nie jest, to nie mówimy tutaj o zabawkach dla dzieci. Więc to nie ma kwestii zabawowych. To jest, kochani, oczywiście zbieracz kurzu dla dorosłych. I o ile, kochani, to jest zbieracz kurzu dla dorosłych, to ja mam do was pytanie, po jakie licho oni tutaj wsadzili silnik, który majta tą rzeką czekolady, skoro my to włączymy najprawdopodobniej w 5 sekund, patrzymy, <laughs> leci.
<laughs> Super. <laughs> Wyłączymy, odstawimy i będzie zbierał kurz. No tak. I powiem wam szczerze, że tak naprawdę jak sobie popatrzymy na ten zestaw z troszeczkę bliska i gdybyśmy wywalili tą łódkę, wywalili, kochani, Charliego razem z dziadkiem, wywalili te wszystkie postacie, wywalili Willy'ego Wonkę oraz Umpa Lumpasy, to ja mam wrażenie, że to, kochani, nam troszeczkę przypomina bardzo basicowy set z Friendsów jakiejś takiej słodkiej krainy. Bo ten zestaw jest za mało wyróżniający się. Jeżeli, kochani, tutaj mówimy o fabryce czekolady, ja osobiście, jako grafik 3D, gdybym projektował ten zestaw, bym chyba pomyślał o tym, żeby połączyć troszeczkę ten industrializm, który był w tamtej fabryce, łącznie z tą baśniową krainą, czyli tak naprawdę wywaliłbym ten silnik w cholerę, bo ten silnik to mi totalnie nie jest potrzebny, ale wziąłbym tą ścianę, tą część fabryki i te rurki, które tutaj są, no to jest totalnie niewidoczne i totalnie się gubi w tym wszystkim, ale bym pociągnął to dalej troszeczkę. A dobra, ciul, weźmy to, narysujmy. Od razu mówię, jestem profesjonalnym rysownikiem myszkowym. I powiem wam tak, ja bym osobiście chyba to pociągnął dalej. Tutaj zrobił hyc zamknięcie, nawet i tutaj tą ściankę troszeczkę zamknął. I tutaj bym chyba zrobił wejście, drzwi do tej fabryki czekolady, do momentu jak, znaczy w momencie jak oni wchodzą do tego i tutaj mają sobie jakąś tam półkę i schody. I wtedy ja bym mógł realnie powiedzieć, że to jest fabryka czekolady. I też fajnie można by tutaj wtedy, nie wiem, jakoś zabudować nawet i klockami ten otwór, że jakąś nawet i nalepkę tutaj już, dobra, pal licho te nalepki, no ale mogliby tutaj jakąś nalepkę dać, że tam, nie wiem, umpalumpasy są w tle, wiecie, coś na zasadzie takiego fejka perspektywistycznego, jak powiedzmy w starych bajkach było, jak struś pędzi wiatr malował na ścianach, nie? Że mamy sobie tutaj umpalumpasy i one, nie wiem, tam sobie sypią cukier do tego. Więc takie coś bym zrobił i myślę, że wtedy to faktycznie by wyglądało jak fabryka czekolady. Może jeszcze jakieś rury tutaj puścił. Dużo fajniej by to wyglądało według mnie. Jeśli chodzi o figurki, też mam troszeczkę z nimi problem, bo o ile ja jestem fanem tego filmu, to powiem wam szczerze, że na pierwszy rzut oka byłem w stanie oczywiście zlokalizować sobie Willy'ego Wonkę, byłem w stanie zlokalizować Umpalumpasy, Charliego, jego dziadka, tak samo resztę dzieciaków, poza tym jego mosiem w garniturze. I powiem wam szczerze, że na początku ja myślałem, że to jest jakiś uczeń Slytherinu, bo jeżeli chodzi o tego grubaska, przepraszam, jak to się teraz mówi w dzisiejszych czasach, osoba niesmukła? Dobra, niech będzie. Jeżeli chodzi o tą osobę niesmukłą, to mi brakuje tutaj troszeczkę grubaskowości. W sensie, wiecie, jakiegoś takiego, nie wiem, że koszula się to jakoś tak rozciąga i tak dalej. No bo ten grubasek to był bardzo charakterystyczny, a tutaj nie dość, że dali figurkę, która jest wysokością tak naprawdę dorosłego, to mam wrażenie, że no trochę powinni ją obniżyć dla samego po prostu standardu i tyle. Więc figurki ogólnie spoko, szkoda tylko, że oczywiście bez leg printów, jak zawsze, no bo to przecież kosztuje Lego miliardy, to tysiące milionów, nie?
No, ale ogólnie nie wiem, Umpa Lumpasa bym sobie wziął chyba, aczkolwiek nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że one mają... Czekajcie, jak wyglądał Umpa Lumpas stary? Ej, no powiem wam tylko tyle. Możecie mnie zabić, ale fryzura Umpa Lumpasa jest cholernie charakterystyczna, a ja mam wrażenie, że oni dali im fryzurę tej fioletowej baby z Gwiezdnych Wojen, z tej nowej trylogii. No dobra, no to z Umpa Lumpasami trochę skopali. No i tak, no i tutaj oczywiście jest sobie ten cały zmotoryzowany mechanizm majtania kupą. Więc wywalić figurki, wywalić most i mamy, kochani, krainę kupy. Na jakiś tam background zabudowany, ale tego nie widać, dlatego ja się na tym nie skupiam, nie? Kolejny, kochani, temat, jaki wpada, to tak naprawdę, kochani, temat konsol. I ja wiem, że LEGO oczywiście tam się zmąchało z Segą, tak, i zaczęli tam wypuszczać te Soniki, te konsole różnego rodzaju, ale według mnie to są troszeczkę prostokąty i według mnie ja nie jestem w stanie traktować nieciekawego prostokąta z LEGO jako coś ciekawego. Dlatego ja po prostu tutaj chciałbym trochę walnąć krytyką w tą konsolę, że no po co, fajnie, ale po co? Nie, wiecie, na tej zasadzie. Dobra, ale przejdźmy, kochani, do tego, co miśki lubią najbardziej. A mówiąc miśki lubią najbardziej, mam oczywiście na myśli czarną perłę, na którą, kochani, oczywiście sam się grzeję jak nie wiem co. No ale w jednym z odcinków, chyba w Gwieździe Śmierci, opowiadałem, że pokazali dupkę tej czarnej perły. No jak ja to zobaczyłem, no to miałem takie huhu, 10 na 10. A później pokazali to pierwsze zdjęcie. Znaczy pokazali tych więcej zdjęć, nie? Na Reddicie. I miałem takie, czas się zastanowić troszeczkę głębiej. I o ile sam statek prezentuje się naprawdę według mnie fajnie. Patrzmy na sam statek. Ja jeszcze nie mówię o żaglach, spokojnie. O ile sam statek, kochani, prezentuje się dosyć fajnie, ma jakąś sobie podstawkę, ogólnie wygląda wolumowo git. To jeśli chodzi o żagle, chodźcie tutaj żagle, to mam do nich bardzo duże zastrzeżenie. Wiem, że ja, moi drodzy, oczywiście jestem człowiekiem od narzekania i tak dalej. <laughs> Aczkolwiek sami przyznacie, że oni wyglądają jak naciągnięta kartka papieru na po prostu dwa polsy. Według mnie te żagle powinny mieć troszeczkę, powinny po prostu być materiałowo troszeczkę dłuższe. A ciul, skoro, moi drodzy, już pokazałem, że umiem rysować myszką, no to dalej rysujemy myszką. Mam wrażenie, kochani, że te żagle powinny być troszeczkę dłuższe, jeśli chodzi tutaj o materiał, żeby stworzyć wrażenie, wiecie, takiego zwisania i wtedy one by były takie, wiecie, ciężkie rzeczywiście. Miałyby takie o, ho, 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 ho. Nawet tutaj sru. Można by je fajnie sobie upozować. I ja teraz nie wiem, czy powiem wam szczerze, że czy to jest kwestia Czy to jest kwestia designu, czy to jest kwestia renderu, że oni nie potrafili tego zrobić jakoś tak w komputerze, chociaż czy to jest no po prostu kwestia tego, że troszeczkę skopali. Wydaje mi się, że tutaj mocerzy będą mieli naprawdę pełne pole do popisu albo rebriklowcy i po prostu no, będą musieli to naprawić. Tak samo kwestia dodania większej ilości takielunków, wiecie? Według mnie tutaj by też załatwiła sprawę, bo o ile mamy sobie tą czarną perłę, no to mam wrażenie, że tych linek tutaj jest troszeczkę za mało. Powinno być tego trochę więcej. Zresztą dobrze mówiłem. Za mało linek. Ewidentnie za mało linek. Pamiętajcie, że każdy statek potrzebuje większej ilości linek i według mnie no tutaj na 100% będzie trzeba po prostu te linki na własną rękę podorzucać. Jeśli chodzi, kochani, o jeszcze jedną rzecz, to powiem wam szczerze, że o ile z tyłu pokazali nam te dwa pokrętła na jednym ze zdjęć, nie? To te pokrętła, one będą mechanizmem oczywiście wysuwania dział z tych takich tutaj komór działowych, które sobie są, te klapki fajnie będą się podnosiły i te działa będziemy mogli sobie wysunąć. I powiem wam, że to jest spoko, aczkolwiek my chyba nie dostaniemy armat. I to jest pierwszy statek z LEGO, z tego co sobie na szybko przypominam, który nie będzie miał armat. I trochę, moi drodzy, według mnie to jest smutne, no bo ja zawsze jako dzieciak chciałem mieć armatę, która jest naciągana, a nie miałem. Miałem taką zwykłą, która się nie naciągała, ale udawałem, że sobie strzela i chciałem mieć zawsze rekina też, ale rekina sobie kupiłem jakieś 3 lata temu i mam rekina. Dobra. Chciałbym, żebyście sami w sumie zwrócili uwagę i powiedzieli mi, czy to są armaty, czy to nie są armaty. Bo według mnie to są felgi. Te od tych takich... Czekajcie, zresztą czy ja mam jakiegoś samochodzika takiego tutaj? Tak. Wiecie co, ja mam wrażenie, że to są... Światło, że to są takie fragmenty. Jeżeli to są koła, no to trochę słabo po prostu, wiecie, no jak na armatę i tak dalej, jako na obiekt dosyć ikoniczny no, dla statku. Ale dobra, nie ma co narzekać, żagle, no z całą pewnością będzie troszeczkę tutaj kasztan do fixów, ale ogólnie sam dół prezentuje się bardzo fajnie. Zobaczymy jeszcze tak naprawdę jak z ceną, no bo ona tam ma wyskoczyć też powyżej 1000 zł. Jako display set, szczerze myślę, że naprawdę kupię ten zestaw, zobaczę jeszcze jakieś recenzje, chyba że fajnego GWP-ka dorzucą, jeżeli by dorzucili, nie wiem, Krakena nagle do tego, to zestaw to jest must have. Jeśli chodzi o figurki, według mnie osobiście nie jest źle, no bo widać tak naprawdę charakterystykę wszystkich figurek. Troszeczkę oczywiście brakuje leg printów, aczkolwiek <laughs> powiem wam szczerze, o ile kapitan Jack Sparrow, kapitan, nie zapominajcie kochani o tym, że to jest kapitan Jack Sparrow oraz Barbossa wyglądają dosyć fajnie, Gibbs tak samo, Koszulki u wszystkich piratów są naprawdę genialne według mnie. To o ile chodzi, kochani, o Elizabeth Swann, <laughs> to to jest najbardziej nieudana według mnie figurka. Dlaczego? Dlaczego? Teraz każdy się zastanawia, dlaczego, audiolog. Hyc. Otóż, ja teraz wam zrobię coś, czego już nie odzobaczycie. Przepraszam ja na was najbardziej. Ale czy nie uważacie, kochani, że to jest najmniej fortunny nadruk, jaki tylko LEGO zrobiło? Skoro tutaj mamy nóżkę, tutaj mamy nóżkę. Niedobry audiolog, przepraszam najmocniej. Ale ogólnie <laughs> figurka też ładna, tak? Nie tak jak w przypadku tego przydupasa Palpatina z Gwiazdy Śmierci, który nawet nie ma leg printów, kurczę, znaczy na tej kiecce swojej. Nie no, dramat, ale ogólnie figurki spoko. No Barbossa też musiał się pojawić bądź co bądź w tym zestawie. Troszeczkę szkoda, że nie dali Davy Jonesa, ale no mają podobno pojawić się, tak jak widzowie ładnie pisali, mają się pojawić nowe zestawy, kolejne statki w następnych latach, więc Davy Jones zapewne też się pojawi, oby był dobry, po prostu tyle. No ale nie no, seria na pewno wpadnie. Mam nadzieję, że nie skopią. Aczkolwiek no te żagle wyglądają, od przodu to wygląda dobrze, ale od boku, kurczę, te żagle po prostu będą wyglądały na płaskie, a to nie powinno wyglądać jak płaskie. No patrzcie na to. Przecież to jest fajny vibe, nie? Jezus Maria, umpalumpasy, a nie po prostu takie płaskie dytki. No nie wiem. Fajnie, że będzie jakaś tam kajuta, coś tam otwierane, coś tam tego jest. Fajnie, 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 fajnie. Zobaczymy, jaki będzie GWP, ale z całą pewnością ten zestaw wlatuje. Kolejna, kochani, temat, no to Hogsmeade. Tutaj z tym Hogsmeade powiem wam szczerze, że ja mam bardzo duży problem, bo tylko ja bym chciał to zaznaczyć. Ja nie jestem jakimś turbofanem modularów, bo uważam, że po prostu to jest ściana, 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 ściana. Ja sam, kochani, już tyle budynków w grach komputerowych zrobiłem, że po prostu tymi ścianami, wiecie, no troszeczkę... Jednak mam, kochani, Hogsmeade to starsze. Hogsmeade, no tak, Hogsmeade, jak najbardziej. I tam był zestaw z trzema miotłami oraz z Miodowym Królestwem. I o ile, kochani, trzy miotły naprawdę budowało się fajnie, no bo tam były jakieś tam jednak te wieżyczki wystające i tak dalej. I to wyglądało git. To Miodowe Królestwo to był dramat. To był tak nudny zestaw, że ja myślałem autentycznie, że fikoła walnę. Dlatego ten zestaw będzie kosztował jakoś 1600 zł. No to nie jest według mnie warte 1600 zł, biorąc pod uwagę fakt, że my za mniejsze pieniądze dostajemy naprawdę bardzo ładne modulary. Poczekajcie, ile kosztowało muzeum modularowe? 1200 zł. I teraz poczekajcie, 1200 zł, 4000 elementów.
1200 zł, 4000 elementów mieliśmy za muzeum z dinozaurami, które miało interior ładny, jakieś tam easter eggi, jakieś tam figureczki i tak dalej. I według mnie to był naprawdę bardzo ładny zestaw. I całkiem spory i ładny. Ogólnie ładny, ładny, ładny. Tak, i skierowany przede wszystkim dla dorosłych, no bo jednak bądź co bądź nie oszukujmy się, jeśli chodzi o modulary, no to to jest kwestia osób dorosłych, tak? Tak w przypadku tego Hogsmeade to ja troszeczkę inaczej, on wygląda fajnie, ale cena tutaj mi się bardzo nie podoba i nie podoba mi się to, że zrobili troszeczkę z tego domek dla lalek, bo szczerze, jeżeli ja, moi drodzy, kupuję sobie zestaw do ekspozycji, to ja mam głęboko gdzieś, czy tam są jakieś, wiecie, zabaweczki. Tak naprawdę ten cały interior w Hogsmeade, nawet moim, którym ja mam, ja tego już nawet nie pamiętam, bo ja tego nigdy w życiu nie widziałem, bo to zawsze stoi ustawione frontem do mnie. Więc robią troszeczkę domki dla lalek, ale gdyby oni wywalili większość tych śmieciuchów tutaj ze środka i dowaliliby ze wnętrza, to myślę, że było dużo fajniej, bo o ile na przykład Bank Gringotta mi się bardzo podobał, bo był po prostu ciekawy, tak tutaj tak naprawdę no mam wrażenie, że dostajemy jeden budynek, ten budynek to jest tak naprawdę, wiecie, kopia frontu, ten budynek to jest pomniejszony, ten... Nieciekawe. Inaczej, fajny z wyglądu, ale nieciekawy w budowie, więc troszeczkę zaprzeczający według mnie ideologii LEGO. Trzy miotły będą fajnym budynkiem, no bo ten budynek bądź co bądź lubię. Jestem troszeczkę, powiem wam szczerze, hejterem bardzo prostych rozwiązań konstrukcyjnych, tak? Czyli na przykład no, czegoś takiego, jakiejś takiej ściany po prostu ułożonej, dlatego sam nie rozumiem osobiście serii Minecraft. O ile sam stawiałem, kochani, pierwsze serwery w Polsce, Minecraft Polska, to było moje dziecko. Jeżeli kiedykolwiek graliście, tam nie wiem, 10 lat temu w Minecrafta, to najprawdopodobniej na naszych serwerach. Ale dobra, no jednym słowem trochę, trochę szkoda. Wychodzi Darth Vader TIE Advanced. I znowu mam wrażenie, że cena jest troszeczkę przegięta, ale tak naprawdę chciałem, moi drodzy, ten zestaw odpalić nie z tego powodu, że tu będzie kolejny TIE. No, wiem, że są fani imperialnych statków, tak, którzy mają na pewno TIE Interceptora, TIE Fightera, TIE Bombera w swojej kolekcji i zapewne tego TIE Advanced'a będą chcieli jeszcze do siebie przytulić. Jednak tak naprawdę LEGO, kochani, zapowiedziało Smart Klocek i to o tym bardziej chciałem powiedzieć, bo ten Smart Klocek, który oni zapowiedzieli, to jest coś ciekawego, ale o co chodzi, audiolog? LEGO wymyśliło nowy sposób, znaczy wymyśla nowy sposób, który jest w fazie gdzieś tam testów jeszcze i tak dalej, na umieszczanie w zestawach klocków, LEGO Smart Klocka, który będziemy umieszczać w zestawie i on będzie wydawał różnego rodzaju dźwięki i ogólnie on będzie tam robił jakieś inne rzeczy, ale jego główną rzeczą to będzie podniesienie oczywiście ceny zestawu, żeby nie kosztowało coś 100 zł, tylko oczywiście 350, bo tam jest smart klocek. Nie no, zobaczymy tak naprawdę, co to będzie. Jestem bardzo ciekaw innowacji wśród LEGO.
Bo już mam trochę dość tych zwykłych klocków. Się zapowiedzieli, kochani, kolejnego mecha tytanicznego Lloyda na 15-lecie i to był ogólnie mech. Inaczej, wiem, że osoby są w Ninjago nie wszystkie zorientowane. Ja bardzo lubię Ninjago, mam sobie troszeczkę tych mechów i ogólnie mech Lloyda, kochani, zawsze był mechem tym najlepszym, tym pierwszym, którego fani najlepiej wspominają. Ogólnie ma naprawdę chore ceny, więc nawet jeżeli ktoś się nie interesuje mechami, no to warto się nim zainteresować dla kwestii inwestycyjnych i no będzie wychodził, więc na pewno z całą pewnością wpadnie, ale jeszcze muszę kupić tego tytanicznego mecha ziemi. O, tego będę musiał jeszcze sobie kupić, bo ciągle mi czasu brakuje. No ale kamerka poszła, ale fajnie wygląda ten mech. Jeżeli ktoś ma tego mecha, to powiedzcie jak z stabilnością. Ale ma kurde obcasy zarąbiste. Dobra, kochani, no to doszliśmy do końca odcinka. Mam nadzieję, że gdzieś tam wasze przemyślenia na temat tego, co LEGO aktualnie wypuszcza, są podobne do moich. Jeżeli nie, no to kochani, ja oczywiście jak zwykle zapraszam was do dyskusji. I jestem ciekaw waszego zdania, fajnie, że jesteście i no i wszystko, wiecie. Jak ja patrzę sobie przez ten obiektyw tam, przez taką kamerkę, no to ja tam widzę was, widzę, widzę, widzę. Smacznego obiadu. <laughs> Dobra, kochani, no to jak zwykle życzę wam miłego dnia oraz wy też mi w sumie życzcie, bo jestem na wakacjach. I tyle. Do usłyszenia. Yo! <laughs> O, poznajecie to? Hehe. Dobra, dalej nie jadę. Aż nam kurczak mi wtarabanił.